Halo?
Dzień dobry, nazywam się Adam Poręba i dzwonię banku, w którym ma pani konto. Przed chwilą udaremniliśmy próbę kradzieży środków z pani konta. Dzięki czujności naszych pracowników. Wygląda na to, że zapory systemowe na pani koncie nie są zaktualizowane, co umożliwiło przestępcom atak na pani konto.
O Boże, czy zostało mi coś skradzione?
Na szczęście na czas zdążyliśmy zareagować i udaremnić ten atak przestępczy. Jednak żeby zagwarantować bezpieczeństwo pani danym i środkom zgromadzonym na pani koncie, musimy zaktualizować jak najszybciej zabezpieczenia systemowe pani konta. W przeciwnym razie nie będziemy w stanie zagwarantować pełnego bezpieczeństwa na pani koncie. Zatem czy wyraża pani zgodę na aktualizację systemu bezpieczeństwa na pani koncie bankowym?
No ale ja nigdy nie załatwiałam takich rzeczy przez telefon. Może ja udam się do placówki banku i załatwię tę sprawę?
E, proszę pani, trzeba działać szybko. E, w czasie, kiedy pani będzie w drodze do banku, ktoś może wykorzystać braki w zabezpieczeniach pani konta, skraść pani oszczędności, a nawet zaciągnąć na panią wysoki kredyt. Dlatego trzeba działać natychmiast. Ja dzwonię z banku, dlatego nie musi pani się niczego obawiać. We wszystkim pani pomogę. Może pani też zweryfikować numer, z którego dzwonię, bo jest to ten numer, który ma pani podany na swojej karcie bankowej. Proszę sobie sprawdzić.
Dobrze. Rzeczywiście, ten sam numer. Dobrze, więc proszę zabezpieczyć moje konto.
Dobrze. Zatem proszę na początek podać swoje dane osobowe. Imię, nazwisko, adres i PESEL.
Moje nazwisko Ewa Lenartowicz. PESEL.
To, co przed chwilą widzieliśmy na nagraniu, to tylko jeden z przykładów spoofingu wykorzystywanego przez przestępców. Oszustwo metodą spoofingu jest coraz częściej powodem utraty oszczędności nawet całego życia. Spoofing to nowa metoda oszustów polegająca na wyłudzeniu danych lub pieniędzy. Polega ona na wykorzystaniu oprogramowania do zmiany numeru telefonu lub nazwy dzwoniącego połączenia, które widzimy na wyświetlaczu swojego telefonu. Sprawcy wykorzystują różne triki socjotechniczne po to, by zmanipulować rozmówcę i uzyskać dostęp do jego smartfona lub komputera, a w konsekwencji również do rachunku bankowego. Ofiara spoofingu, sugerując się numerem, który wyświetlił się na jej telefonie, jest przekonana, że prowadzi rozmowę z infolinią banku, pracownikiem urzędu czy policjantem. W większości rozmów pojawiają się dwa elementy: presja czasu i poczucie zagrożenia. Zwykle oszuści namawiają ofiarę do przelania środków finansowych na dane konto. Najlepiej w takiej sytuacji samodzielnie wpisać numer banku, zadzwonić, poinformować o otrzymanych informacjach i zweryfikować te informacje. Jeżeli nasze podejrzenia okażą się podstawne, należy niezwłocznie powiadomić policję, dzwoniąc na numer alarmowy sto dwanaście bądź dziewięć dziewięć siedem. Nie dajmy się oszukać i bądźmy bezpieczni w sieci.